Kontrolowanych podmiotów oraz wykonanie przez burmistrza budżetu. Komisja rewizyjna realizowała następujące zadania. Punkt pierwszy. Opracowała plan pracy Komisji Rewizyjnej na dwa tysiące piętnasty rok. Punkt drugi. Przeprowadziła analizę zatrudnienia w Urzędzie Miejskim w Tarczynie w dwa tysiące czternastym roku. Punkt trzeci. Przeprowadziła kontrolę i pozytywnie zaopiniowała wykonanie budżetu gminy Tarczyn za dwa tysiące czternasty rok. Następnie podjęła uchwałę w sprawie wniosku o udzielenie absolutorium burmistrzowi Tarczyna. Punkt czwarty. Przeprowadziła kontrolę wydatków, wydatków bieżących w dwa tysiące czternastym roku w Urzędzie Miejskim w Tarczynie nieobjętych zamówieniami publicznymi. Punkt piąty. Dokonała analizy wydatków na promocję gminy w dwa tysiące czternastym roku. Punkt szósty. Komisja skontrolowała wydatki w Zespole Szkół w Tarczynie na zastępstwa za nieobecnych nauczycieli w latach dwa tysiące trzynastym czternastym oraz dwa tysiące czternastym piętnastym. Punkt siódmy. Komisja przeprowadziła kontrolę wy-, wykorzystania środków w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej w zakresie przeciwdziałania alkoholizmowi i narkomanii w dwa tysiące czternastym roku. W wyniku przeprowadzonych kontroli Komisja Rewizyjna nie stwierdziła nieprawidłowości w działaniu jednostek organizacyjnych przy realizacji budżetu. Komisja Rewizyjna przeprowadziła postępowanie kontrolne w sposób umożliwiający bezstronne i rzetelne ustalenie stanu faktycznego kontrolowanych podmiotów. Współpracowała z burmistrzem, pracownikami Urzędu Miejskiego oraz członkami stałych komisji Rady Miejskiej w Tarczynie. Podczas przeprowadzonych działań kontrolnych komisja otrzymała profesjonalną obsługę i pomoc pracowników kontrolowanych jednostek. Materiały do kontroli przygotowane były rzetelnie i na czas, co znacząco ułatwiło pracę komisji. Zawarte w rocznym planie pracy zagadnienia komisja rewizyjna wykonała w stu procentach. Dziękuję.
Czy radni mają pytania do tego sprawozdania? Nie widzę, a zatem przechodzimy do punktu jedenastego. Przedłożenie planu pracy Komisji Rewizyjnej na rok dwa tysiące szesnasty. Również pani Agnieszka Święcicka.
Plan pracy Komisji Rewizyjnej na dwa tysiące szesnasty rok. Posiedzenia Komisji Rewizyjnej planuje się posiedzenia w, w miesiącach dwa tysiące szesnastego roku. Styczeń, marzec, kwiecień, czerwiec, sierpień, październik, grudzień. Możliwe posiedzenia w innych miesiącach. Terminy i wykazy jednostek podlegających kontroli. Punkt pierwszy. Kontrola O S P Suchodół, pierwszy kwartał. Punkt drugi. Kontrola wykonania budżetu za dwa tysiące piętnasty rok. Opinia na temat wykonania budżetu do absolutorium. Drugi kwartał. Punkt trzeci. Kontrola zwolnień i umorzeń płatności podatku rolnego w dwa tysiące piętnastym roku, trzeci kwartał. Punkt czwarty. Kontrola wydatków na zimowe utrzymanie dróg gminnych na przełomie dwa tysiące czternastego i dwa tysiące piętnastego roku, czwarty kwartał. Kontrola Gminnej Biblioteki Publicznej w zakresie pozyskania środków zewnętrznych i wydatkowania w dwa tysiące piętnastym roku, czwarty kwartał. I tu podpisy członków komisji.
Agnieszka Święcicka, Jacek Żelazowski, Iwona Kozmana, Tomasz Dębski, Adam Doliński. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? A zatem przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku pracy Komisji Rewizyjnej? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Pięciu radnych się wstrzymało. Punkt dwunasty. Pytania i interpelacje. Słucham, czy radni mają jakieś pytania? Nie widzę. Punkt trzynasty. Uchwała w sprawie powołania wiceprzewodniczącego Rady. Czy są